Cześć! Dzisiejszy film będzie poświęcony magazynowi LEGO Explorer, czyli w mojej opinii chyba najlepszemu magazynowi o tematyce klocków LEGO, jaki obecnie mamy na rynku. No i właśnie, jeśli jesteście moimi starszymi widzami, to zapewne pamiętacie, że kiedy ten magazyn się pojawił, to tak się nim zachwycałem, jaki to on nie jest dobry. No i ostatecznie stanęło na tym, że kupiłem dwa pierwsze numery, a kolejnych już niestety nie zakupiłem. No tak po prostu jakoś wyszło. Na szczęście wydawnictwo Egmont przyszło mi z pomocą i wydało taki oto pakiet trzech magazynów, którego cena wynosi dwadzieścia złotych bez grosza. No i patrząc na to, że cena jednego magazynu no, normalnie wynosi piętnaście złotych, no to trzy magazyny w cenie dwudziestu złotych to jest naprawdę bardzo dobry interes. Ale zanim to, przejrzymy sobie jeszcze aktualny numer magazynu LEGO Explorer, konkretnie numer piąty na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak więc od niego właśnie sobie zaczniemy. Każdy numer magazynu LEGO Explorer ma jakąś swoją tematykę. I tematyką tego numeru są najwyraźniej rośliny. Gdyż jako dodatek otrzymujemy tutaj taką oto, no całkiem pociesznie wyglądającą roślinkę. Ją sobie oczywiście zaraz omówimy, ale zanim to, omówmy sobie również sam magazyn, bo magazyny w LEGO Explorer słyną właśnie z tego, że tutaj nie tylko dodatki mamy fajne, ale również magazyny są zazwyczaj całkiem ciekawe. Tak więc spójrzmy, co tutaj mamy. Mamy oczywiście mnóstwo różnych faktów, ciekawostek związanych właśnie z roślinami, jak i również sporo pomysłów, inspiracji do budowania. No i właśnie za to ten magazyn lubię, że on zachęca nas do budowania, inspiruje nas. No, mamy tutaj sporo różnych ciekawych rzeczy i z chęcią sobie ten magazyn w wolnej chwili poczytam. No to sprawdźmy jeszcze, co będzie w kolejnym numerze. W kolejnym numerze otrzymamy coś takiego. No, ciężko mi prawdę mówiąc stwierdzić, co to w ogóle jest. Jakiś taki ala steampunkowy statek? No, ciekawie się to prezentuje. No i dostarcza sporej liczby ciekawych elementów. Tak więc, no, jak najbardziej czekam na kolejny numer. Będzie on dostępny od czwartego sierpnia. A teraz przejdźmy do naszego dodatku. Tak prezentuje się nasz dodatek po zbudowaniu. Jak już wcześniej wspomniałem, jest to taka oto roślinka. No nie wiem jak wy, ale ja takiej roślinki nie chciałbym sobie postawić w doniczce na parapecie. Spójrzcie, jakąż ona ma wielką paszczę, jakie ostre zębiska. No i tą paszczę możemy sobie otwierać i zamykać. Tak więc to jest bardzo fajne. Poza tym zaciekawiły mnie również oczy. Spójrzcie, są to takie okrągłe tile jeden na jeden z nadrukiem. No i znałem już wiele takich, tego typu właśnie elementów z nadrukami oczu, ale jeszcze nie takich, bo spójrzcie, te oczy są takie jakby prostokątne. No z takimi elementami się jeszcze nie spotkałem. I co jest fajne, to że jedno takie oko otrzymujemy jako element zapasowy. To się zawsze może przydać. No i jeszcze te oczy są umieszczone na takich oto elementach, więc możemy sobie nimi we wszystkie strony obracać, możemy sobie je ustawiać pod różnym kątem.
Z ciekawszych elementów mamy dwa takie małe listki. No te elementy zawsze się gdzieś mogą przydać. No i ogólnie dużo elementów w kolorze zielonym, zarówno jasnozielonych, jak i ciemnozielonych. No i tutaj jeszcze na dole znajduje się taki duży, okrągły, czarny element, który zapewne ma imitować ziemię, z której sobie ta roślinka wyrasta. Tak więc no ogólnie bardzo fajny, bardzo przyjemny dodatek. No naprawdę pociesznie się ta roślinka prezentuje, no i przede wszystkim dostarcza wielu ciekawych elementów. Tak więc jak najbardziej mogę ten magazyn polecić. A teraz przejdźmy już do tego, co wydaje mi się, że interesuje Was bardziej, mianowicie tego pakietu. Otwórzmy go sobie. Tak więc dostajemy tutaj trzy dodatki, które są, zdaje się, tutaj przyklejone na taśmę albo na klej. W sumie nie jestem pewien, czy to jest taśma, czy klej. Chyba są przyklejone na klej, zdaje się. Tak jest, są tutaj przyklejone na klej, tak więc postaram się je oderwać jak najdelikatniej, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Okej, i tutaj mamy nasze magazyny. I co jest bardzo fajne, to to, że one są tutaj przykryte takim kawałkiem papieru, taką grafiką, więc całe szczęście tutaj trochę mi się nie udało do końca dobrze tych polibagów oderwać. No i mały ślad został, ale całe szczęście nie uszkodziłem sobie magazynów, gdyż one znajdują się tutaj pod spodem. No, tak więc zostajemy z takim kawałkiem kartonu. No nie wiem, może się gdzieś przydać. Natomiast jeżeli chodzi o magazyny, to nie będziemy sobie ich przeglądać. Zajmiemy się tutaj tylko i wyłącznie dodatkami. No i jeżeli o nie chodzi, to tak. Ten jeden dodatek już posiadam, gdyż ten magazyn akurat udało mi się zakupić, kiedy jeszcze był w kioskach, więc jego omawiać sobie nie będziemy. Zachowam go kiedyś, no nie wiem, może jako nagrodę w jakimś konkursie ewentualnym, gdybym kiedyś organizował, albo w sumie może go sobie nawet otworzę, gdyż co prawda już go mam, ale zawiera on wiele ciekawych elementów, które zawsze mogą się przydać. Omówimy sobie natomiast dwa pozostałe dodatki. Mianowicie taki oto zamek, który swoją drogą uważam, że jest jednym z najlepszych dodatków, jakie pojawiły się w magazynie LEGO Explorer. Oraz taki oto lądownik księżycowy, który podoba mi się nieco mniej niż ten zamek, aczkolwiek wciąż dostarcza on sporo fajnych elementów.
Tak więc widzimy się za chwilę. Tak prezentują się dodatki po zbudowaniu. Na początek omówmy sobie może zamek. Poza samym zamkiem dostajemy tutaj jeszcze taką malutką katapultę. Możemy sobie z niej oczywiście wystrzelić, a w roli pocisku występuje tutaj ten oto element, który został wprowadzony w jednej z ostatnich serii minifigurek kolekcjonerskich jako psie odchody. No, tak więc bardzo fajne wykorzystanie tego elementu, na pewno będę się świetnie bawił bombardując zamek wiadomo czym. No nie wiem, może faktycznie się tak w średniowieczu robiło. Nie wiem, może po prostu LEGO tutaj stara się trzymać realiów historycznych. Poza tym katapulta, no nie ma tutaj za bardzo co omawiać, jest to bardzo mała konstrukcja, aczkolwiek warto zwrócić uwagę, że ta łyżka, no przepraszam, nie wiem czy to ma jakąś fachową nazwę, jest to element, który w zestawach zazwyczaj występuje jako patelnia, tak więc całkiem pomysłowe wykorzystanie tej części. Natomiast jeżeli chodzi o sam zamek, no to mamy tutaj basztę oraz taki fragment murów, który jest umieszczony na zawiasie, więc możemy sobie go ustawiać w dowolnej konfiguracji, jak tylko nam pasuje. No i podoba mi się tutaj to, że możemy sobie tą konstrukcję zinterpretować zarówno jako duży fragment zamku zbudowany w mikroskali, jak i również jakiś malutki fragmencik zbudowany w skali minifigurkowej. No bo spójrzcie, tutaj jak najbardziej minifigurka mogłaby sobie stanąć i patrzeć się przez to okno, wypatrywać jakichś wrogów. Tutaj również moglibyśmy ją umieścić, chociaż za wiele miejsca tutaj nie ma, no ale minifigurkę moglibyśmy tutaj jak najbardziej bez problemu umieścić. Tak więc to jest fajna rzecz. No i ten zamek oczywiście, jak, jak w sumie wszystkie dodatki z magazynów LEGO Explorer, dostarcza wielu fajnych elementów. Przede wszystkim mamy tutaj sporo tych y, piaskowych serków, no i oczywiście mnóstwo elementów w kolorze szarym. Z ciekawszych warto wymienić te łuki oraz te walcowate elementy, no i jeszcze to okienko, ono również zawsze może się przydać. Poza tym mamy tutaj jeszcze taką niebieską tarczę, którą możemy kojarzyć z serii Nexo Knights. No tutaj zapewne robi ona za jakiś herb. Ta niebieska flaga, a także bardzo fajny element. No i ten tutaj listek w takim oliwkowym kolorze, on też zawsze może się gdzieś przydać. No ogólnie naprawdę fajnie się ta konstrukcja prezentuje. Myślę, że jest to, jak już wcześniej wspomniałem, jeden z ciekawszych dodatków do magazynu LEGO Explorer, gdyż konstrukcja no, jest mała, ale naprawdę ma w sobie coś fajnego. Przejdźmy teraz do drugiego dodatku, czyli tego oto lądownika księżycowego. No i ta konstrukcja przemawia do mnie już dużo mniej niż ten zamek, czy chociażby ta omawiana wcześniej roślinka, no i uważam, że jest to raczej jeden ze słabszych dodatków, jakie pojawiły się w magazynie LEGO Explorer, aczkolwiek ma on również swoje plusy. Tutaj na górze znajduje się prawdopodobnie jakiś radar czy coś takiego. Mamy tutaj jakąś drabinkę, po której możemy sobie wejść do środka. No i ciekawe są tutaj nogi tego lądownika. Przez to, że są one takie długie, to nadają mu takiej dość pająkowatej postawy. Aczkolwiek to, co jest tutaj chyba najciekawsze, to te złote, talerzowate, chromowane elementy, którymi są zakończone te nogi. No, otrzymujemy tutaj takie aż cztery, tak więc to jest na pewno godne uwagi.
No i ogólnie no nie jestem raczej fanem tego typu konstrukcji, ale muszę przyznać, że całkiem ładnie się ten lądownik prezentuje, całkiem fajnie jest zbudowany. Po prostu nie jest to coś dla mnie, no i na pewno pójdzie on na elementy. Gdyż, co by nie mówić, elementów akurat dostarcza sporo. Jeśli przegapiliście te trzy magazyny, kiedy były one w kioskach, to jak najbardziej polecam Wam zakupić ten pakiet, gdyż cena dwudziestu złotych za trzy magazyny to jest naprawdę niesamowicie dobra cena. A nawet jeśli macie te magazyny, jeśli, nawet jeśli macie wszystkie trzy, to myślę, że i tak mogę Wam ten pakiet polecić, gdyż jak mówię, jest to naprawdę świetna cena. No i te dodatki z LEGO Explorer są takie, o tyle są fajne, że nawet jeśli już jeden taki posiadamy, to nigdy nie stoi na przeszkodzie, żeby kupić sobie drugi, gdyż zawsze dostarcza on wielu fajnych elementów, więc tak, jak najbardziej mogę ten pakiet polecić i fajnie, że wydawnictwo o czymś takim pomyślało. W tym filmie to by było na tyle, trzymajcie się, cześć!